Moi drodzy, dzisiaj kajak kostium. Dobrze widzicie, że ja też się coraz lepiej z wami tutaj bawię. Ten kostium do tegorocznego Sylwestra zaprojektował Paweł Sikora, aktor, kostiumograf. Dzisiaj wszystko wam o kostiumach opowie. Paweł, jak zostać kostiumografem?
Może powiem, jak mnie to spotkało, wiesz, bo był pusty wakat albo etat, jak to nazwać w teatrze. Była potrzeba ubrania koncertu dyplomowego czwartego roku. Ja akurat nie grałem premiery Wiedźminowej, wrześniowej, więc miałem trochę więcej czasu, więc mówię, no to ubiorę, zrobię. I tak się gdzieś pokazały moje umiejętności trochę szerzej. I potem zostało mi zaproponowane, czy bym nie chciał spróbować zrobić koncertu sylwestrowego. To była rewia piosenki w 2018 roku, reżyserowana przez pana Bernarda i wyszło. A potem już poleciało dalej. No i teraz szykujemy się do kolejnej produkcji. Mam nadzieję, że ona się odbędzie. Kolejny Sylwester i kolejne, mam nadzieję, spektakle, do których robię asystenturę. Więc u mnie to wyszło trochę przypadkowo, a trochę nie, bo mnie zawsze trochę ciągnęło w tym kierunku i gdzieś tam już na studiach, jak koleżance zabrakło kostiumu do egzaminu albo nie było rozmiaru i trzeba było coś wykombinować, to gdzieś tam zawsze to wykonywałem ja. Mój rok mnie nazywał panią Kretką naszego roku.
Co trzeba uwzględnić, projektując kostium?
No najpierw musi reżyser określić, co on chce, co on widzi i jakie ma wymagania. Na przykład przy Sylwestrze jest to określenie konkretnego numeru i określenie konkretnego wieku czy czasów, w których to się dzieje. Czy to są lata 60., 70., 80., 90. To niby idzie co 10 do góry, ale ta moda się bardzo różni, więc trzeba się gdzieś w tych pułapach trzymać. Jak już reżyser określi mniej więcej, bo to zazwyczaj jest w moim przypadku i współpracy z panem Bernardem na przykład jest to mniej więcej określenie, to wtedy ja już mam szaloną drogę do popisu i wymyślam, co się da.
Czy to, że pracujesz na scenie w kostiumie jako aktor, jakoś ci pomaga? Chodzi o to, że czujesz tą swobodę ruchów w kostiumach?
Pomaga to o tyle mi bardzo, że jestem na scenie też jednocześnie jako aktor i jednocześnie robię te kostiumy. Znam zespół, znam ludzi, wiem od razu, jak wygląda choreografia. Wiem, jak bym chciał, żeby to było ubrane i też czasami wiem, jakby chciał wyglądać zespół. Czasami się tym inspiruję, czasami nie, bo nie ma na to czasu albo środków, bo to jest bardzo duża ilość rzeczy do zrobienia w krótkim czasie. Natomiast dzięki temu, że jednocześnie jestem i na scenie, i jednocześnie to robię, daje mi to tą swobodę, że W rozmowach, w trakcie prób, czy jak choreograf stawia numer, coraz bardziej ten obrazek tej sukienki, koszuli, czy fraka, czy marynarki coraz bardziej mi się pokazuje przed oczami właśnie na sali baletowej czy na scenie.
Czyli projektując kostium, ty już wyobrażasz sobie konkretną osobę w nim.
To też zależy, bo zazwyczaj przy premierach dużych, czyli spektaklach, ta obsada jest podawana dużo wcześniej. Czyli ja wiem na przykład, albo inny kostiumograf wie, jaką ma osobę, na jakiej roli i jakie są wymagania reżysera. W przypadku na przykład koncertu sylwestrowego jest dużo wcześniej podana ilość numerów, mniej więcej ilość osób występujących w tym numerze i no i tematyka, wiadomo, nasuwa się sama po tytule i po czasach, w których ten numer został nagrany. Więc w tym przypadku ja bardziej myślę o funkcjonalności, o tym, żeby to pasowało do tematyki, a potem, jeśli się już dowiaduję, kto to będzie śpiewał, bądź kto będzie tańczył, albo zostaje tak, jak było, albo są zmiany. Zazwyczaj udaje mi się to zrobić, że tak powiem, w ciemno, czyli na podstawie numeru stwierdzam, jak to będzie wyglądało, jakie to ma mieć funkcje i jak ma się prezentować. No, a nasz zespół wygląda fantastycznie w każdych rzeczach.
Jeśli chodzi o inspirację, to wspominałeś o konkretnym dziesięcioleciu, o konkretnych osobach, o konkretnym numerze. Coś jeszcze?
Wiesz co, ja mam tak, że moją inspiracją, ja wyznaję takie hasło, że chciałbym zawsze, żeby zespół i soliści i w ogóle wszyscy, którzy znajdują się na scenie, byli ubrani tak, jak ja bym się ubrał. Ja wiem, że to może się nie zawsze wszystkim podobać, bo każdy ma inną wizję, ale uważam, że jeżeli ktoś jest na takim stanowisku, to się zna, a ja trochę lubię, że tak powiem, pokombinować z ubiorem, z dodatkami, z przeróbkami, czy z szyciem kompletnie od nowa. Więc taka moja główna zasada jest, ja bym w tym wyszedł. Jeżeli chodzi i o panie, i o panów, bo różnie rzecz w teatrze, czasami zdarza się, że pan zagra panią, a pani zagra pana i to też musi być wygodne, ładne i funkcjonalne, ale mam gdzieś taką swoją stylistykę, nazwałbym ją trochę idealną. Lubię, jak wszystko jest gdzieś mniej więcej dopracowane, szczegółowo. No i przede wszystkim uznaję zasadę, że jeżeli robimy coś zespołowo, jeżeli chodzi o koncert na przykład sylwestrowy, no to jest to trochę kopiuj wklej. Bo taki kostium, jeżeli mamy na przykład 20 tancerek, które mają wyjść w piórach na głowie i na biodrach i machać wachlarzami, to niech to będzie 20 takich samych tancerek, bo widz wtedy dostaje, tego jest dużo i wszystkie wyglądają tak samo i wszystkie są tak samo piękne. No bez kostiumów też są piękne, ale ten kostium dodaje tak naprawdę tego, to jest ta wisienka na torcie, że jak już dochodzi ten cekin, ten but czy coś, to to daje taki ładny obrazek. Jak cały zespół jest taki sam, to To dodaje tej idealności, że ta choreografia też się wydaje idealnie wykonana, wszystko jest takie ładne, czytelne, piękne i tak lubię właśnie to robić.
Kiedy praca nad kostiumami już wre, ciebie często można tam spotkać, jeśli akurat jesteś odpowiedzialny za projekty. Na ile kostiumograf jest w stanie pomóc na etapie już szycia tych kostiumów?
Dużo, dużo, bo to czasami jest tak, że czasami jest projekt, czasami są to rzeczy przerabiane z lat starszych czy z innych spektakli, czasami są to rzeczy robione przeze mnie na zasadzie biorę body na manekin i upinam sobie, co mam ochotę i jaką mam wizję. Potem dziewczyny to szyją albo ja to przyszywam i jest kopiuj wklej kolejny egzemplarz taki sam. Pomagam, lubię z nimi bardzo przebywać. To są fantastyczne, słuchajcie, dziewczyny i jeszcze pan Józek, który do nas przychodzi raz na jakiś czas. Pani Krysia, Sylwia i Małgosia to są wspaniałe osoby. Kapeluszniczki Kasia i Ala też są wspaniałe. W ogóle wszyscy są wspaniali, bo cokolwiek ja narysuję, cokolwiek ja nie wymyślę, jak cokolwiek nie upnę, to one doskonale wiedzą, jak mają to zrobić. Ja im czasami pomagam, bo czasami wymyślam za dużo i czasami może powinno być tak, że może powinienem odpuścić falbankę przy mankiecie, falbankę przy rękawku, czy na przykład tutaj broszkę, czy cekin. Wtedy ja przejmuję tę robotę. Coś tam czasem potnę, obszyję, doszyję. Nie muszę tego robić, bo dziewczyny są absolutnie fantastycznie zorganizowane, jak na trzy krawcowe, które szyją nam tutaj cały czas na tak wielki zespół i na tak wielkie produkcje, to one są rewelacyjne pod tym względem. Pod każdym zresztą są rewelacyjne, ale ja czasami lubię przyjść, coś zrobić i pomóc, ile mogę. Ale bardziej chyba to nie jest pomoc, tylko takie moje wykonanie czegoś, co ja bym chciał, żeby one powtórzyły, a nie, że one szyją od zera, nie?
Jak często dajecie drugie życie kostiumom sprzed lat?
O matko, jak mielibyśmy to określić w skali od 1 do 10, no to 20 na 10. Kostiumów jest bardzo dużo. Mamy bardzo dużo magazynów, w których są rzeczy sprzed wielu lat, sprzed roku, czy sprzed tytułów, które na przykład w ogóle nie miały możliwości pokazania się na scenie. Materiały można kupować nowe, można kupować nowe rzeczy, ale fajnie dać drugie życie. Raz, że nie marnujemy tego, co już ktoś kiedyś zrobił. Dwa, drugie życie zawsze jest fajne pod tym względem, że dla nas jest to oszczędność czasami czasu, a czasami też pieniędzy, bo budżet jest różnie określony na wydanie tych wszystkich rzeczy, że tak powiem, z pracowni dla zespołu na scenę. Więc te kostiumy dostają bardzo często drugie życie. Stąd też na przykład na afiszach koncertów sylwestrowych pojawia się informacja, że zostały wykorzystane kostiumy pani Iksińskiej bądź pana Iksińskiego. No bo trzeba też powiedzieć, że to ci ludzie to zrobili, tak? Ja im daję to drugie życie. Czasami jest to kostium nie do rozróżnienia, bo robimy na przykład tak, że w magazynie mamy 3 metry materiału, a potrzebujemy jeszcze 7, a materiał jest już nie do dostania, bo był kupiony w 74.
Więc na przykład idziemy do magazynu dużego w naszym podziemiu teatru i wyciągamy sukienki, które były z tego zrobione, dajemy je do czyszczenia, rozpruwamy ten materiał i szyjemy na nowo. Więc czasami jest to, że tak powiem, z części pierwszych. Rozkładamy na części pierwsze i szyjemy od nowa, a czasami bierzemy to, co już jest gotowe i na przykład tylko czyścimy i dodajemy koronki albo cekiny, albo pióra, albo jakieś inne bajery. Ale dajemy życie bardzo dużo i bardzo często tym starym rzeczom na nowo.
Kostiumy do tegorocznego Sylwestra już czekają.
Czekają i nie czekają, bo jak wiemy, sytuacja jest teraz trudna, więc trzeba też określić dokładnie, w zasadzie nie my to określamy, tylko władza i rząd, co i jak dalej, kiedy wrócimy do pracy, oby jak najszybciej. Robię projekty, jestem w trakcie już upinania pewnych rzeczy, już robimy pierwsze przymiarki, bo mamy nadzieję, że ta praca ruszy z kopyta coraz dalej. Na razie jest to powoli i jest to też dziwny rok, bo w zeszłym roku zawsze w ogóle zaczynamy zawsze w październiku. Październik, listopad, ta praca już dosyć wrze i jest bardzo intensywna, bo tych kostiumów jest około 1450 mniej więcej w jednym sylwestrze, gdzie dla porównania, dla premiery, którą gramy na otwarcie sezonu, jest to około na przykład 300 czy 400 kostiumów, a czasami tylko i 100, więc jest to bardzo duży orzech do zgryzienia bądź duże piwo do wypicia. Idzie praca powoli, bo idzie z takim dużym znakiem zapytania, bo czekamy i nie wiemy, co będzie dalej, ale planuję skończyć ją do końca roku.